Siemaneczko, z tej strony King Games. Dzisiaj będziemy grali sobie w starciu. I kogo by tu wziąć? Chyba wezmę... Hmm... Szelki, bo dawno, Szelkę, bo dawno ją nie grałem. No, oczywiście subskrypcja i łapka to są podstawowe rzeczy, moi kochani. Jak jesteście chętni, to wbijajcie też do klubu. Do klanu znaczy. Który się nazywa, już wam mówię, Night to Fight, dobra? Piperka, nie, nie trafiła. Ej, to ja ostatnio, to jest Nie! Rico, nie! Aj! Nie udało się. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Już się wkurzyłem. Koniec. Tak. Idziemy. Nie, Frank. Get up. Już. Ty bitwa, nie, Frank! Nie gin. Ginę. Kurde. Ach! Nie udało się, moi drodzy. A, smutno. Ale może teraz się uda. No to weźmiemy sobie tu. Weźmiemy może Broka. O. I zaczynamy kolejną rundę. Oczywiście piszcie w komentarzach, y, jakie mam gry nagrywać i tak dalej, bo to by mi pomogło strasznie. Bo bym wiedział, co byście chcieli oglądać. I by mi, i by mi nie było tak trudno yy, szukać tych gier. Okej. Idziemy. Barley. Nie Barley. No nie. Ja nie mam ani jednego Power Cube'a, ludzie. Dalej, no gdzie jest ten Power Cube? Siedem.
Czemu tak wolno ci się H P? Naprawdę. Nie wchodź to. I zginął. Oj, ten gościu, który ma kruka, to chyba nim nie umie grać. Nie! Proszę! <laughs> Nie udało się. O! Dobrze. Co on zrobił najlepszego? No cóż. Ale chociaż coś. Jest gwiezdny żeton, to jest najważniejsze. Dobrze, bierzemy teraz Karla, bo mieliśmy wbić mu dziesiątą rangę. To wbijamy. Oczywiście subskrybujcie też e, Wikrama Blahaj siedem i Pamięta Gaming. Jak znacie. Oj, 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 oj. No, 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 yes, yes, yes. Daję Rico rozwal. Może dzisiaj akurat się uda wbić. O Jezus, tak jak będę grał, to... <laughs> Nie! Ojej, oj, smutno. Oczywiście też mówcie, jakie chcecie pomysły do zrealizowania. Macie. No, no, nothing. Okej, uciekłem troszeczkę.
Nie trafiłeś? Nie, na ulcie. Jest na ulcie. Okej, zatruty jest. Zatruty. Nie udało się. Dobrze. Na razie dobrze nam idzie, moi drodzy. O, tam widzę Spike'a już. Oczywiście jak macie, jak chcecie, to wbijajcie do klanu, który się zwie Night to Fight. Ale moi drodzy, chyba dzisiaj się nie uda wbić Karlowi. Dobrze. No, no to kolejny odcinek powinien być w czwartek albo w piątek. Dziękuję. Żegnam się, pa!